Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie y, vlog z działki. Y, ogólnie jedziemy sobie na działkę i była szybka akcja z wyjazdem, więc ogłowia mu nawet nie ubrałam, tylko mu tak wodę dam na szyję, żeby go podprowadzić, więc teraz w samochodzie mu ubiorę to ogłowie i widzimy się już na miejscu. Zobaczcie, odwiedził nas kociaczek. Kociaczek nas odwiedził. I idziemy zaraz po hobby horsy, bo są w aucie. Jestem z moją siostrą oczywiście, bo mówiliście, że lubicie filmy, jak ona też występuje. Yy, I właśnie zaraz pójdziemy po hobby horsy i coś pojeździmy. Zobaczcie, kit. <laughs> Robimy mu zabawę. Tak, kociaż się bawi. Pff. Moja siostra trzyma sobie dwa hobby horse, a tu jeszcze mamy oczywiście pieska, nazywa się Czaruś, dostał sobie kostkę. Ogólnie zwierzątka są mojej babci i kotek i piesek, więc, yy, więc no, <laughs> nie moje. W ogóle trochę nam przed chwilą kropiło, ale już się przewyjaśnisz na słoneczko, więc zaraz tutaj mamy cały plac i na nie będziemy sobie jeździć. A to piesek z kością. Yy, I zaraz będziemy sobie na tym placu tutaj jeździć. Yy, tutaj jeszcze mamy pole, więc sporo miejsca. Ogólnie sobie wsiadłam na Haribka i sobie stępujemy. Moja siostra sobie wsiadła na Blakisia, więc razem się w sumie stępujemy. Yy, ona <laughs> idzie sobie ze mną w zastępie, w sumie ja sobie jadę. Yy, I no. I zaraz będziemy kusować i zwierzątka cały czas nam będą towarzyszyć. Tutaj Czaruś i jeszcze Kicia też tutaj sobie siedzi i chce jeść. No. Ale my ogólnie sobie teraz na tym placu pojeździmy. Ogólnie jeden minus jest tego placu, że on ma jakby strasznie nierówne podłoże, ma takie bulwy, <laughs> że tak powiem, i takie jakieś górki, dołki, więc ciężko będzie nam to dosyć pojeździć, ale mamy jeszcze mnóstwo innego terenu, ponieważ działka jest naprawdę spora, mm, więc najwyżej przeniesiemy się gdzieś indziej. Tutaj mamy jeszcze takie różne, różne drzewka do poprzechodzenia, do poodczulania. No, jak mówię, na razie postępujemy, yy, więc no. Także no, jak mówię, sobie na razie yy, stępujemy. Dzisiaj właśnie będzie taki luźny vlog z działki, bo oglądacie sobie troszkę yy, zwierzątka, Haribka, więc mam nadzieję, że... Kurde, jakaś mucha. Yy, że wam się spodoba. I na razie sobie stępujemy. Tutaj po całym w sumie obszarze.
No. A w ogóle to pamiętać będą osoby, które oglądały vlogmaski i vlogi z zimy. Tutaj jest ta górka, z której, wielka w sumie góra, z której zjeżdżaliśmy na sankach. Yy, I tak ona prezentuje się, gdy nie ma śniegu. Zobaczcie, jaka ona jest wielka. Yy, ale tam nie będziemy wchodzić, bo tam są różne robale i pewnie węże i jakieś takie o, <laughs> więc nie będę na nią wychodzić. No ale jak był śnieg, to z niej zjeżdżaliśmy na sankach. Także ogólnie <laughs> sobie dalej wstępujemy. Żeby nie było nudne, to... Żeby nie było nudne, to nagram wam też trochę kusa. A zobaczcie, Kitek prowadzi zastęp. Kus! Możemy już sobie zakusować. <laughs> Zagalopowała teraz. Hop, galop! <laughs> Gonimy ją. Prrr, dobra, pierwszy galop zaliczony. Prrr, ona sobie już poszła tam. Tam, tu jest piesek. Dobra, na razie sobie pokusujemy tak luźniutko. Także kusik na luźnej wozy. I może sobie zaraz też coś skoczymy, bo tutaj w sumie są spoko rzeczy do skakania. Jak widzicie, mega grzeczny Haribek. Prt, prt. Super. Dobra, no to trochę już się rozgrzaliśmy w dwóch chodach, stępie i kusie. Więc teraz tutaj mamy ogólnie taki trochę jakby, nie wiem, plac. I na tym placu sobie wybudujemy jakieś przeszkody. Ogólnie on nie jest jakoś super duży, ale mamy tutaj, tutaj to całe, więc sobie tu coś postawimy. Mamy opony, mamy też takie jakby, zobaczcie, takie drewniane słupki i drągi też jakieś się znajdą, więc teraz to poustawiam. Zobaczcie, jakie piękne słoneczko nam się przebija, naprawdę ekstra. O, zrobiłem taką fotkę Haribkowi. Ym, pięknie, zaczęło nam świecić słoneczko, deszczyk sobie poszedł i ogólnie dalej ogarniam, co możemy skakać, yy, więc chyba wezmę na razie te y, słupki yy, i no. Dobra, a więc mamy tutaj pierwszego słupka przytaszczonego. Teraz jeszcze ogarnę drugiego i będziemy sobie zaraz to przejeżdżać. Ok, a więc tak będzie prezentować się nasza przeszkoda. Eee, I no. Ok, także ruszam sobie kusikiem. Teraz sobie już skrócę wodzę, trochę go zbiorę. I kusik. I na kawaletkę. Super. Wykręcamy. Fajny w sumie plac do jazdy, tylko minusem jest to, że podłoże jest takie średnie, ponieważ są to kamyki z trochę trawy, gdzie jest jeszcze trawa. Więc takie średnie, ale w sumie mogło być gorzej. Ło, super.
Super! Ostatni raz i przerwa. Super! Świetny koń. Ogólnie mega spoko, bo ogarnęłam sobie takie stojaki, yy, więc sobie czekajcie, <laughs> sobie yy, przez nie poskoczymy. Będziemy mogli też dzięki temu zrobić wyższe przeszkody, więc teraz sobie ruszę galopem. Super. Jeju, prawie byśmy nie wykręcili. Też Haribo to duży koń. Prrr, to dobrze. Hop. I teraz będziemy najeżdżać na tą kawaletkę. Super. Ok, jak widać kawaletka ogarnięta ładnie, więc teraz trochę przeszkodę podwyższę i ustawimy jakoś, nie wiem, to jest jakoś koło siedemdziesięciu centymetrów. Coś takiego będzie, koło siedemdziesiątki i teraz sobie to skoczymy. Hop. Dobrze, super. Muszę troszeczkę wyżej dać kamerkę. Super. Ok, i ogólne krzesło mają wysokość osiemdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt, więc teraz je obrócę tak i w tym najwyższym punkcie ustawimy drąga. Mamy piękną osiemdziesiątkę, więc lecimy. Lecimy znowu. Super! Także osiemdziesiąteczka pięknie skoczona. Teraz trzeba będzie wszystko wysprzątać. I no. I jeszcze muszę schować drugie krzesełko. I ten pieniek. I będziemy kończyć. Dobra. Ogólnie sobie wstępujemy już na luźnej wodzy. Jestem mega z kucyka zadowolona, w sumie z konia, ale cicho. Lubię mówić kucyka. Mm, więc jeszcze sobie troszeczkę postępuję po całej działce.
I czekajcie, jakiś patek mi się... O, już nie. E, postępujemy sobie troszeczkę. I no. Ogólnie z niego zsiadłam, prowadzę go w ręku e, i sobie teraz już tak wstępujemy. Na działce na razie jeszcze będziemy tutaj chwilę, jeszcze tutaj spędzimy, więc e, porobimy też coś innego na razie. E, no, Haribek ma na razie wolne. W sumie trochę żałuję, że nie wzięłam mu żadnego kantara ani nic w tym stylu, bo e, teraz będzie musiał tu siedzieć jeszcze, nie wiem ile, w ogłowiu, więc no trochę słabo. Jeszcze ogólnie mamy altanę, ale ona jest cała zagracona, więc tam raczej też sobie nie posiedzę. E, więc chyba pójdziemy do tutaj, zobaczycie. Także my idziemy do tego miejsca, zaraz wam więcej o tym opowiem, a zobaczymy, czy... Jezu, <laughs> telefon mi wypadł. E, czy Haribek zakusuje ze mną w ręku? Chodź! Super, on umie tak. Jesteśmy właśnie w moim nowym domu, gdzie niedługo się będę przeprowadzać. Ogólnie, tutaj zobaczcie, wychodzimy sobie. Pokażę wam też mój pokój. Yy, I teraz wam trochę więcej o, o tym opowiem, bo raczej jeszcze o tym nie wspominałam. I sobie tu ogólnie posiedzę z Haribkiem, więc go odłożę. I ogólnie jeszcze jest wszystko w trakcie budowy, więc tak śmiesznie wygląda te rurki na ziemi i w ogóle. Ale jakoś koło września będzie, będę się tutaj przeprowadzać. Taki mam ogromny pokój, jest ogromniusieńki. Mm, I właśnie y, te rurki tutaj to jest ogrzewanie podłogowe. Nie będę mieć grzejników, tylko po prostu y, podłoga <laughs> będzie mi grzać. Y, I będziemy się tu jakoś właśnie koło września przeprowadzać. Więc na pewno zrobię wam też room tour mojego pokoju. Hobby horsiki oczywiście będą z nami. Już mam tutaj wstępny plan, że chciałabym, aby na tej ścianie tutaj była stajnia hobby horsowa. I biurko do robienia rzeczy wszystkich i w ogóle, więc są plany, są. No i ogólnie to wtedy wam na pewno ponagrywam vlogi też z przeprowadzki z hobby horsami, ogólnie vlogi tutaj w nowym pokoju. No wiadomo, że to jeszcze nie wygląda tak dobrze, ale jestem w trakcie, jesteśmy w trakcie budowy. No i sobie teraz tu z Haribkiem posiedzę ogólnie. I są też plany, żeby w przyszłości mieć tutaj na działce prawdziwego konia. E, tak może no, z kilka miesięcy po wprowadzce, może miesiąc, dwa, może trzy, żeby mieć prawdziwego konia tutaj na działce. Więc na pewno wtedy y, założyłabym też osobny kanał o prawdziwych koniach, bo wiem, że też chcieliście, ale póki co jeżdżę w stajni w szkółce i nie wiem, czy tam po prostu by się zgodzili, żebym ja nagrywała ich konie, ich stajnie i wszystko mówiła. Mm, więc dopiero jak będę mieć te swoje konie tutaj na działce, to, yy, to wtedy może założę też właśnie YouTube'a jeździeckiego, ale to wszystko ze spokojem. No i teraz sobie tutaj z Haribkiem trochę pochillujemy, może coś poodpowiadam na zamówienia, więc no.
W ogóle teraz tutaj przy nowym domu ym, mamy super tereny na mostkach, na uliczkach w lesie, różne kamieńce, rzeki, więc na pewno będą fajne tereny, jak się już tutaj przeprowadzimy. Ogólnie to byłoby już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i pa pa!